Już we wtorek czternaście kawałków chrupiącego kurczaka tylko czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Odbierz na wynos. Sprawdź też nowość w dostawie.
Cześć, tu Rudy. Dzisiaj chciałem pokazać Wam taką super funkcję w komputerze, której ja używam i bardzo się sprawdza, jest bardzo wygodna, która polega na tym, że mówi się coś do komputera, do mikrofonu i on to robi. Nie musi, nie musisz nic kompletnie dotykać, żadnej myszki, żadnej klawiatury, po prostu mówisz i on cię słucha i robi to, co chcesz. Na przykład mogę, mogę powiedzieć ulubiona gra i wtedy pojawi się moja ulubiona gra. O, nawet tu już coś się odpala. Ale to nie... Ale to jest ulubiona gra mojej siostry, bo komputer chyba sobie zapamiętał, że ten, że moja siostra gra, moja siostra gra e, dużo na tym, na moim komputerze i dlatego e, ten, dlatego ta gra jest w, jako ulubiona. Dobra, no nieważne, to, to akurat taki tylko był przykład, prawda? E, co jest innego fajnego, że aha, na przykład można sobie, e, jak oglądało się wcześniej jakiś film, to można nawet nie trzeba tutaj korzystać z żadnego niczego, po prostu idzie się na kanapkę wygodnie, co nie? I się e, mówi po prostu e, włącz ostatnio oglądany film.
Ja nie mam telefonu.
O, e, to był ten. E, to mój brat ostatnio e, korzystał z mojego komputera, tak, to mój, to on. To mój brat e, korzystał i e, gnój śmierdzący, e, jak on, jak on może taki świntuch takie rzeczy oglądać, ja mu dam gnojowi e, małemu. E, tak. No, dobra, nieważne. E, Jeszcze to był po prostu, po prostu czasami ta, ta, ta funkcja się trochę psuje. E, Niech będzie, o, e, moja e, ulubiona piosenka, proszę.
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy.
Wiecie co, wiecie, wiecie co, ta funkcja się, ta funkcja się bardzo psuje. Ta funkcja się, ta funkcja się nam bardzo, bardzo psuje i, i wiecie co, e, wiecie co, nie, nie polecam, specjalnie, specjalnie nagrałem ten film po to, żeby wam powiedzieć, że nie polecam zupełnie tej funkcji, bo ona się cały czas psuje.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły, a potem